No ale powiem szczerze, pani Elżbieto, złośliwi mawiają, że podobno pani buja w obłokach. Podobno pani lubi fruwać. Czy to prawda?
No tak, lubię fruwać, jak chyba każdy z nas. Przede wszystkim jak się śpi, to się dużo fruwa.
Medycyną. Podobno pani chciała być weterynarzem.
Zgadza się. Za namową rodziny wydawało się łatwiejsze zająć się ludźmi.
Czyli rodzina też się zajmuje medycyną.
Nie.
Zawodowa, a oprócz tego jeszcze wielkie, ogromne hobby. Wszyscy wiemy, że jest pani germanistką, pani lubi sobie potłumaczyć, nam coś potłumaczyć, prawda? Ma pani firmę, prowadzi pani poważną firmę, ale oprócz tego pani pokochała dzieci. Od czego to się...
Rywalizację doprowadziła do tego, że przeobraziła się w taką najczystszą z form rywalizacji, gdzie nie ma dopingu, nie ma żadnych układów, jest po prostu człowiek i góra. Jeśli tą górę chce się zdobyć, to nie można jej szukać. Trzeba po prostu się z nią zmierzyć, trzeba się pogodzić z tym, że są porażki, że są trudne chwile, że są ośmiodobowe śnieżyce, które łamią namiot, że są 20-30 stopniowe mrozy, które odmrażają nam dłonie. I jeśli to wszystko człowiek pokona, jest w stanie przetrwać, jest w stanie być silniejszy niż się nam jeszcze przedwczoraj wydawało, że jest to po prostu niemożliwe, a jednak przełamujemy kolejne granice i stajemy na tym szczycie, no to wtedy taki prawdziwy facet jest w stanie zapłakać i wtedy tak sobie myśli, kurczę, teraz to ja mogę wszystko.
Jest pana kolejny wielki cel.
Jeśli dostaniemy wizę do Pakistanu, to 19 maja
To łapiemy Bin Ladena, tak?
no trochę pieniędzy by się przydało. On jest chyba dosyć drogim celem.
Jest w cenie.
Tak jest. Jedziemy na Nanga Parbat, na 9. górę świata. Będziemy wyznaczali nową drogę na szczyt 8126 metrów.
Czy żona już o tym wie?
Ta historia u mnie również zaczęła się z kobietami, przede wszystkim z moją.
O, to jest ciekawe, no.
<laughs> Właśnie, zakochałem się w mojej Małgosi. Małgosiu, proszę, pozwól, przedstawię cię 20
Wielkie brawa pani Małgosi.
Piękna miłość, to właśnie wtedy ja tej mojej ukochanej obiecałem pałace i zamki, jakich na świecie żadna kobieta nie dostanie.
A, no pięknie, pięknie.
<laughs> W tej chwili mamy 40 pałacy i zamków naszej pięknej Kotliny Jeleniogórskiej i drodzy Państwo, udało nam się w ciągu ostatnich 9 lat, a może właśnie dlatego, że ona podtrzymywała moją pasję, pasję budowania właśnie tego ośrodka promującego naszą Kotlinę Jeleniogórską.
Promującego.
I tu proszę właśnie 40 pałacy i zamków, które pokazujemy tym, którzy w ten sposób, proszę, może trochę komercyjny, może trochę od serca, bo to proszę wszystko dla mojej Małgosi. Powstał wspaniały park promujący wartości naszego regionu, jakiego w Europie, a może na świecie nie ma. Dziękuję bardzo.
No wspaniale, człowiek sukcesu. Ale panie Marianie, jeszcze jedno pytanie takie męskie. Otóż jesteśmy pełni obaw, czy uda nam się wybudować wszystkie stadiony na Euro 2012. Czy gdyby pan pewnego dnia otrzymał telefon od ministra sportu z pytaniem, czy zdąży pan przed Mistrzostwami Europy wybudować nam stadiony takie w miniaturze, dał pan radę?
Szanowny panie, 25 potrafię wybudować, 25 razy szybciej, 25 razy taniej, ale też 25 razy mniejsze.
Czyli zdążymy na Euro. I jeszcze później zrobimy autostradę.
Że ze wszystkich pięcioro kandydatów w tym roku, jak zawsze, możemy być dumni. Ale człowiekiem roku 2009 został pan Marian Piasecki.
I dlatego, panie panowie, pan Marian Piasecki bohaterem naszego plebiscytu.
Panie Marianie, zapraszamy.
Zapraszamy do nas. Pan Marian wzruszony, szczęśliwy, zapraszamy do nas.
Serdecznie gratuluję, naprawdę.
Panie i panowie, nagrodę główną Kryształ Górski ufundowała redakcja Nowin Jeleniogórskich. Nagrodę wręczył redaktor naczelny pan Andrzej Huda. Krótka flesze. Prosimy o uśmiech oczywiście. Wszystkim finalistom serdecznie dziękujemy. Gratulujemy. Panie Marianie, pan do środka oczywiście.
Przede wszystkim pierwsze wzruszenie. Pierwsze to, że naprawdę znajduję się znowuż między swoich, w swoim otoczeniu ludzi, których traktuję od samego początku jak rodzinę. Ludzi, którzy może długo nie rozumieli właściwie, co ja tam robię. Może trochę się wyśmiewali z naszego projektu. Dzisiaj wiemy, że to jest wysoki poziom właśnie propagowania tych wartości Kotliny i całego naszego Dolnego Śląska, jakiego się w Europie, a nawet na świecie nie ma. Ilość ludzi, która odwiedza nasz park, jest potwierdzeniem właśnie sukcesu tego, którego myśmy zdążyli w ciągu ostatnich 9-10 lat zrobić. To jest 230 tysięcy ludzi w małym zakątku gdzieś fabryki dywanu, którego nikt nie chciał posiąść i proszę, tam my bez jakiejkolwiek pomocy, ale już na początku na pewno odmawianiem sobie swojego, powiedzmy, gdzieś podstawowych nawet potrzeb, zdążyliśmy może małymi krokami, ale tak daleko zajść, że dzisiaj, proszę, jesteśmy nie tylko właśnie sukcesem biznesu, bo można to w ten sposób nazwać, ale właśnie tym osobistym sukcesem zdobycia wszystkiego, co najważniejsze.
Moi drodzy, talon wartości 2000 zł ufundowany przez Biuro Podróży jest od tej pory do wylicytowania. Panie, panowie, jeżeli ktoś z Was planuje urlop, wakacje za granicą, chce pragnie gdzieś polecieć, odlecieć, wyfrunąć, jest szansa zdobyć taki piękny bon ufundowany dla pana Rafała przez Biuro Podróży Triada. Panie, panowie, naszą aukcję rozpoczynamy od sumy 500 zł. Kto z Państwa ma ochotę nabyć ten piękny bon? Kto da więcej? Kto da więcej? Uwaga, uwaga.
2500.
2500 pan Marian! 2500 po raz pierwszy. Ale to jeszcze nie koniec, panie Marianie. Emocje przed nami. 2500 po raz pierwszy. Ja się rozglądam. 2500 za ten bon Triady po raz drugi. I panie, panowie, czy to będzie ostatnie moje słowo? 2,5 tysiąca za bon po raz trzeci. Bon sprzedany. Pan Marian został szczęśliwym nabywcą. Zapraszamy do nas. I tak oto dzięki panu Marianowi pani Joanna będzie mogła naprawdę spełnić marzenia naszych milusińskich. Ufunduję jeszcze raz. Dziękujemy ślicznie pani Marianie. Wspaniała akcja.